Miejsce dziesiąte. Ewa Chodakowska, liczba obserwujących. Około 2 miliony 100 tysięcy ikona fitness w Polsce, która zrewolucjonizowała domowe i klubowe treningi. Jej profil pełen jest motywacji, porad dotyczących zdrowego odżywiania i inspirujących historii metamorfoz fanów. Dzieli się także wyzwaniami treningowymi i organizuje wydarzenia offline angażujące tysiące osób. Ewa regularnie tworzy programy treningowe dla różnych poziomów zaawansowania, dzięki czemu jej społeczność stale rośnie. Często dzieli się swoim prywatnym życiem, co buduje autentyczną relację z fanami. Promuje również akcje charytatywne i wspiera lokalne inicjatywy sportowe. Jej profil jest prawdziwą skarbnicą wiedzy dla każdego, kto chce zadbać o zdrowie i kondycję fizyczną. Miejsce dziewiąte. Iga Świątek, liczba obserwujących. Około 2 miliony 347 tysięcy. Najlepsza polska tenisistka na świecie, wielokrotna zwyciężczyni turniejów wielkoszlemowych. Na Instagramie pokazuje życie zawodowe i prywatne, kulisy przygotowań do turniejów, podróże oraz momenty spędzane z rodziną i przyjaciółmi. Inspiruje młodych sportowców do ciężkiej pracy i dążenia do celu. Iga często dzieli się poradami dotyczącymi treningu mentalnego i fizycznego, które pomagają w rywalizacji na najwyższym poziomie. Jej zdjęcia zza kulis pokazują, jak wygląda życie profesjonalnego sportowca poza kortem. Często podkreśla znaczenie odpoczynku i regeneracji w drodze do sukcesu. Jej profil jest również miejscem, gdzie fani mogą poczuć bliskość mistrzyni i zobaczyć jej autentyczne emocje. Miejsce ósme. Zusie, liczba obserwujących. Około 3 miliony 650 tysięcy osobowość medialna, wokalistka i zawodniczka freak fightów. Jej profil to mieszanka życia prywatnego, kariery muzycznej i sportowej oraz kontrowersyjnych momentów przyciągających szeroką publiczność. Dzięki autentyczności utrzymuje wysokie zaangażowanie swojej społeczności. Zusie chętnie pokazuje swoją codzienność, podróże i przyjaźnie, co przyciąga fanów w różnym wieku. Jej muzyczne projekty są promowane właśnie przez Instagram, a każdy nowy kawałek generuje duże zainteresowanie. Często wchodzi w interakcję z obserwatorami poprzez Q&A i transmisję na żywo. Jej profil jest dynamiczny, pełen energii i momentów, które trudno zobaczyć w tradycyjnych mediach. Miejsce siódme. Weronika Sowa, liczba obserwujących. Około 3 miliony 700 tysięcy, popularna influencerka i była członkini ekipy Friza, rozwijająca obecnie karierę muzyczną. Na Instagramie dzieli się lifestyle'owymi treściami, modowymi stylizacjami oraz codziennymi momentami macierzyństwa. Jej estetyczny profil przyciąga fanów szukających inspiracji i trendów młodzieżowych. Weronika często promuje nowe marki odzieżowe i kosmetyczne, współpracując z popularnymi firmami. Pokazuje też swoje podróże i przygody z rodziną, co czyni jej profil bardziej osobistym. Jest aktywna w tworzeniu krótkich form wideo, które zdobywają tysiące wyświetleń. Jej poczucie stylu i kreatywność sprawiają, że jest jednym z najważniejszych influencerów młodego pokolenia w Polsce. Miejsce szóste. Anna Maria Sieklucka. Liczba obserwujących. Około 4 miliony 20 tysięcy. Polska aktorka, znana głównie dzięki roli w filmie 365 dni. Jej Instagram to połączenie profesjonalnych zdjęć z sesji, kulis pracy filmowej oraz modowych ujęć. Chociaż wzbudza kontrowersje ze względu na charakter swoich ról, jej profil przyciąga międzynarodową publiczność. Anna Maria często dzieli się relacjami z podróży służbowych i prywatnych, co pokazuje jej życie poza planem filmowym. Jej zdjęcia z czerwonych dywanów i premier filmowych przyciągają fanów kina i mody. Pokazuje też momenty relaksu i pasji, takie jak gotowanie czy fitness. Jej obecność w mediach społecznościowych pozwala fanom lepiej poznać osobowość aktorki, a nie tylko jej rolę. Miejsce piąte. Karol Wiśniewski. Liczba obserwujących. Około 4 miliony 160 tysięcy, znany polski youtuber i przedsiębiorca, założyciel ekipy. Jego treści pokazują życie pełne projektów online, podróży i kreatywnych wyzwań. Dzieli się również refleksjami na temat biznesu i życia codziennego, inspirując młodych twórców internetowych. Karol regularnie prezentuje kulisy powstawania swoich filmów i projektów. Promuje również nowe inicjatywy dla młodych twórców, takie jak warsztaty i wyzwania online. Jego profil pełen jest humoru, spontanicznych nagrań i interakcji z fanami. Dzięki temu jego społeczność czuje się częścią dużej, aktywnej grupy kreatywnych osób. Miejsce czwarte. Anna Lewandowska. Liczba obserwujących. Około 5 milionów 730 tysięcy. Trenerka personalna, dietetyczka i przedsiębiorczyni. Żona Roberta Lewandowskiego. Promuje zdrowy styl życia, ćwiczenia, żywienie i rozwój osobisty. Jej profil pełen jest przepisów, porad treningowych oraz intymnych momentów z życia rodzinnego, co buduje dużą więź z fanami. Anna regularnie organizuje wyzwania fitness dla obserwatorów i prowadzi transmisje na żywo. Prezentuje również sukcesy swoich podopiecznych, co motywuje społeczność do działania. Pokazuje momenty z życia rodzinnego, podróży i codziennych obowiązków. Jej profil jest źródłem inspiracji dla osób pragnących łączyć zdrowie, karierę i życie rodzinne. Miejsce trzecie. Wojciech Szczęsny. Liczba obserwujących. Około 6 milionów 870 tysięcy. Polski bramkarz, obecnie grający w FC Barcelonie, wcześniej m.in. Juventus, łączy treści sportowe z poczuciem humoru i pokazuje codzienne życie zawodowego sportowca. Profil przyciąga fanów piłki nożnej i osoby szukające inspiracji do aktywności fizycznej. Wojciech pokazuje także treningi, techniki bramkarskie i momenty z meczu. Jego interakcje z fanami i humorystyczne relacje sprawiają, że profil jest bardzo żywy. Często dzieli się także prywatnymi pasjami, takimi jak motoryzacja czy podróże. To połączenie profesjonalizmu i dystansu do siebie przyciąga szeroką publiczność. Miejsce drugie. Karolin Maria Derpienski. Liczba obserwujących.
Około 10 milionów 500 tysięcy kontrowersyjna modelka i celebrytka, znana z promowania luksusowego stylu życia i medialnych skandali. Jej profil pełen jest sesji zdjęciowych, modowych inspiracji i luksusowych podróży. Buduje swoją markę poprzez wyrazistą osobowość i przyciąganie uwagi mediów. Caroline często pokazuje swoją codzienność, zakupy luksusowe i życie w najmodniejszych miejscach świata. Jej profil jest miejscem, gdzie moda, uroda i skandale idą w parze. Inspiruje młode kobiety do odwagi w wyrażaniu siebie i stylu życia na wysokim poziomie. Wiele osób obserwuje ją także dla emocji i dynamiki, które wnosi w świat mediów społecznościowych. Miejsce pierwsze. Robert Lewandowski. Liczba obserwujących ponad 38 milionów 250 tysięcy, największa polska marka sportowa na świecie, kapitan reprezentacji Polski i napastnik FC Barcelony. Jego Instagram to mieszanka profesjonalnych treści piłkarskich, kampanii reklamowych i ujęć z życia rodzinnego. Profil Lewandowskiego inspiruje młodych sportowców i fanów futbolu na całym świecie. Robert pokazuje również treningi, kulisy współpracy z międzynarodowymi markami i swoje codzienne życie w Barcelonie. Na profilu nie brakuje interakcji z fanami i motywacyjnych treści. Dzieli się sukcesami osobistymi i zawodowymi, co czyni go wzorem do naśladowania. Jego obecność w mediach społecznościowych łączy sport, biznes i rodzinę w spójną i inspirującą całość.